Nagrałbym sobie czitowanie driwehc. Dobra, wbijamy. Okej. Co? Ban?
Jebać driwehc, teraz się.
Dobra, kurde, spróbujmy jeszcze raz, ponieważ dostałem blacklistę. Spróbujemy sobie wejść na serwer. Uwaga, czy się uda? Uwaga. Jest, udało się, słuchajcie, jest, udało się. Ominąłem blacklistę, szok.
Jebać driwehc, teraz.
Dobra, to wbijamy sobie na Mega Dropa.
Jebać driwehc, teraz.
Tak, dostałem blacklistę właśnie na driwehc, na moim głównym nicku Zenciak i dostałem bana IP, ale nie takie rzeczy się robiło, <laughs> że tak powiem, nie takie rzeczy się robiło. I słuchajcie, lecimy tutaj z góry, z grubej rury, w sumie od razu. Wykopiemy sobie najważniejsze jakieś surowce, żeby tutaj szybko sobie zdobyć jakieś byle jakie chociaż itemy. Speedmine'a mamy, okej. Okej, dobra. I słuchajcie, dostałem blacklistę po moim ostatnim odcinku, nie wiem czemu, nie rozumiem. Przecież to był normalny odcinek, po prostu, no byłem sprawdzany, nie? I dostałem blacklistę, no nie rozumiem, no. Więc w sumie to teraz mi trochę smutno, bo na święta dostałem blacklistę, tu tam bana dostałem, no i słuchajcie, administracja chyba driwehc mnie za bardzo, za mną nie przepada, <laughs> skoro dostałem blacklistę. No ale ma się swoje sposoby, jakoś się zawsze wbije, co nie? Dobra, także wykopiemy sobie szybko jakiegoś secika. Taki jest plan, że wykopiemy sobie szybko jakiegoś secika i lecimy na war PvP i powkurzamy dzisiaj trochę administrację i napiszemy głupi, głupi admini. Tak, tak napiszemy, dokładnie. Nie no, w sumie jakby dostał bana za to, to bym się śmiał, bo to jest chyba jeden, to jest jedyny powód, za co mogę dostać bana, bo za cheaty nie dostanę bana, bo naprawdę, nie da się tutaj być sprawdzanym ani nic. To, że byłem ostatnio sprawdzany, to był... O kurde, ej, dobra, tego się nie spodziewałem. Słuchajcie, jestem pierwszy raz w takiej niesamowitej sytuacji, gdzie, słuchajcie, mnie kiknęło z tego serwera za nukera. To jest chyba niemożliwe. Ja nie wiem, jak to się stało. To jest chyba cud jakiś. To magia świąt. Święty Mikołaj, bez kitu. No powiedzmy sobie szczerze, no ja bana chyba za cheaty jeszcze nie dostałem na tym serwerze, no bez kitu. Więc słuchajcie, może dzisiaj będzie mój pierwszy raz. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Pierwszy raz, <laughs> beka. W ogóle jeżeli chcecie więcej odcinków z cheatowania na driwehc, ty, no to jest niesamowite, to jest chyba cud, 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 cud nad cudami. Kończyć, że jeżeli wbijecie 400 łapek, to będzie kolejny odcinek właśnie z cheatowania driwehc. I napiszcie w komentarzu, słuchajcie, blacklist, to wam przypnę serduszko. I suba zostawcie i dzwona, 18 tysięcy subów do końca roku wbijamy. Będzie naprawdę kozacko. Uwaga, teraz będzie żart, jak dostać bana na driwehc? Nie da się. <laughs> Odpalam sobie kill aurę i lecimy tutaj z pierwszym typkiem. Pierwszy typek to jest już tutaj tyrany na driwehc, na drzewkarce. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. Mordeczko, chodź tutaj. Dobra, może pójdziemy sobie tutaj i sobie kogoś sknokujemy. Ej, słuchajcie, ej, co tak mało cheaterów? Już normalnie to by mnie jakiś cheater bił. Co się dzieje? Ej. Co się dzieje?
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Dobra, wklejamy się w tych typów. Wklejamy się w tych typów, elo mordo. O, pierwszy cheater, pierwszy cheater. Dobra, jednak się udało znaleźć. Będziemy szukać cheaterów do driwehc, będziemy ich zgłaszać. <laughs> Nie no, dobra, nie będę aż taki pomocny, co ja helper jestem? <laughs> Dobra, dobra, chodź tutaj, chodź. No nie, następny cheater. Ale on nie ma tego. Zdedał, polizał, elo. Słuchajcie, pierwszy kill. Ej, czy to jest admin? Czy to jest admin? Nie. Boże, żeby to nie był admin. Nie, to nie był admin, ja pierdzielę. Ja już się bałem, że zaraz będzie mnie knokował albo coś, ale nie, nie na mnie, nie dla mnie takie numery. Dobra, wklejamy się w tego typa. Wklejamy się w tego typa. Lecimy tutaj z nim ostro. Elo mordeczko, elo mordeczko. Ty, co jest z tą aurą? Coś mi się psuje aura. Dobra, ej. Dobra, następny ziomek liźnie, zaraz. Kurde, uciekł mi, dobra, trudno. Walić go. Wlatujemy na drzewkę. No, następny cheater, dobra, nie, jednak zwracam tutaj swój honor. <laughs> Jednak są cheaterzy, jednak jest ich trochę. Ale nie jest aż tak źle, jak myślałem. <laughs> Dobra. Fuck. Jezu, już myślałem, że poliżę. Jezu, Jezu, Jezu. Siema cheaterzy, siema cheaterzy. Siema cheaterzy. No i zabiłem, zabiłem następnego, lol, ale ja tu topkę wbijam zara. Ty, żeby nie polizał. Dobra. Ty nie... O kurde. Set mi pada. Set mi pada. On musi zdedać. Dobra, biję go przez ścianę, wyrąbane mam. Dobra, on teraz deda, on teraz deda. Jest mój, jest mój, nie! Dobra, wywaliłem się. To jest najgorsza gra na świecie. J driwehc na czacie. <laughs> Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jak widzieliście, blacklist da się łatwo minąć na driwehc. Dziękuję, że byliście. Pamiętajcie o tej łapce w górze i subie, i dzwonku, i w ogóle o komentarzu i dziękuję. Wesołych świąt. Już w sumie jest po świętach, ale siema, siema.